Witam Państwa serdecznie na podsumowaniu dziewiątej już debaty Tezeusza i Więzi zatytułowanej Tolerancja wobec osób homoseksualnych. W debacie wzięli udział znani eksperci Artur Sporniak z Tygodnika Powszechnego, Robert Biedroń, lider Lambdy i ruchu przeciw homofobii oraz profesor Zbigniew Izdebski, seksuolog. Dostaliśmy też bardzo interesujący głos czytelniczki, pani doktor Barbary Kapturkiewicz. No, przyznam, że była to najbardziej gorąca debata, najbardziej dramatyczna wśród dotychczasowych debat. W trakcie część zapraszanych przez nas gości odmawiała z różnych powodów przyjęcia zaproszenia. Nie udało nam się zaprosić na przykład żadnej kobiety czy lesbijki. Niektórzy wprost odmawiali z powodu na obecność czy to Roberta Biedronia, tak jak jedna z liderek Odwagi Lubelskiej, ośrodku, która próbuje leczyć homoseksualistów. W trakcie debaty opuszczali nas masowo fani na Facebooku. Kilkunastu fanów czy fanek odeszło w pierwszych dniach debaty. Przyszło natomiast ich 3 razy więcej, 30, 40 w ciągu tego tygodnia. Obok tego jeden z uczestników debaty podczas kontrmanifestacji 11 listopada w Warszawie, Robert Biedroń, jak twierdzi, został pobity i upokarzany przez funkcjonariuszy policji. A więc widzimy, że kwestia gejów, lesbijek w polskim społeczeństwie to nie jest temat już jakby zakończony albo temat, który w ogóle nie porusza. To jest temat, który dlatego fundamentalny, nie tylko dlatego, bo dotyczy 2 milionów kobiet i mężczyzn w naszym kraju, ale też dotyczy całej heteroseksualnej społeczności. Kwestia orientacji seksualnej to jest jeden z takich naszych paradygmatów, naszej orientacji w świecie, w relacjach ludzkich i walka o ten paradygmat, czy obecność paradygmatu homoseksualnego w świecie heteroseksualnym, no, jest jedną z największych jakby rewolucji w naszym zorientowaniu się, w naszych relacjach z ludźmi. I teraz wracając do samych jakby dyskutantów, bo to ogromne bogactwo jakby tutaj dyskusji. Zasadniczo zarówno głosy katolickie, jak i te niekatolickie, czyli katolickie, czyli Sporniaka, Kapturkiewicz, były jakby sympatyzujące i współczujące homoseksualistom.
I na co Sporniak zwraca uwagę, że magisterium Kościoła katolickiego, bo tutaj on rozważał, analizował to magisterium, gra mocno, jego zdaniem przeciw homoseksualistom w dużym stopniu, mając w ręku kiepskie karty, ponieważ te zdaniem Sporniaka dzierży nauka. I Sporniak zasadniczo taką jakby opcję ma, że nauczanie Kościoła katolickiego w sferze homoseksualizmu jest doktrynalnie poprawne, ale zasadniczo sprzeczne z duchem Ewangelii i wykluczające, pomimo deklaracji szacunku i tolerancji wobec osób homoseksualnych, wykluczające homoseksualistów z Kościoła katolickiego albo marginalizujące gejów i lesbijki. Czyli zdaniem Sporniaka tutaj Kościół katolicki jest tym elementem jakby poważnej dyskryminacji wobec gejów i lesbijek, zwłaszcza w krajach tradycyjnie katolickich. I tutaj też Sporniak jest do końca niekonsekwentny, ponieważ, jak twierdzi, potępiany i grzechem jest akt homoseksualny, ale nie dlatego, że jest homoseksualny, ale dlatego, ponieważ jest jakby cudzołożny, ponieważ homoseksualiści nie zawierają małżeństw i te genitalne jakby relacje odbywają się poza obrębem małżeństwa. Jego zdaniem Kościół powinien otworzyć się na poważną dyskusję o homoseksualizmie, złagodzić swoje stanowisko. Sporniak pozostaje tu otwarty, na czym to złagodzenie ma polegać, ale zasadniczo ma iść ono w kierunku uznania miłości homoseksualnej za coś zasadniczo dobrego, równego, powiedzmy, miłości heteroseksualnej. Zostawia sprawę otwartą, co osoby homoseksualne mogą robić w znaczeniu wprost seksualnym, ale to jest aprobata zasadnicza. Aprobata tego, że homoseksualni są osobami stworzonymi przez Boga z Jego miłości i mają prawo do tej miłości jak każdy z nas. Pani Barbara Kapturkiewicz idzie dalej, ona jest zaangażowana jakby w takie środowisko chrześcijańskich homoseksualistów, lesbijek i jakby to chrześcijaństwo tęczowe, z zawodu jest jakby lekarzem i twierdzi, że homoseksualiści w Polsce są wciąż niezwykle dyskryminowani, zarówno w szkołach, w zakładach pracy, w kościele, w polityce. Zresztą na wielką dyskryminację osób homoseksualnych w polskim społeczeństwie zasadniczo wciąż homofobicznym zwracają wszyscy dyskutanci. Ja nie wiedziałem, że skala naszej nietolerancji wobec osób homoseksualnych jest tak wielka.
I tutaj Kapturkiewicz idzie dalej i twierdzi, że jakby zarówno społeczeństwo, jak i Kościół powinny otworzyć się na osoby homoseksualne i uznać tą orientację za coś wrodzonego, naturalnego. Również uznać formę miłości seksualnej za jakby dopuszczalną, czy jakby moralnie nie będącą jakimś takim, na ile dobrze zrozumiałem, wyraźnym jakimś grzechem śmiertelnym, tu jakby w opcji katolickiej. Dwa głosy, powiedzmy, z takich środowisk laickich, bo Robert Biedroń, który jest takim emblematycznym jakby polskim gejem, jest to ten emblemat, który jednych przyciąga, drugich odrzuca. Napisał bardzo interesujący tekst w moim przekonaniu, choć niektórzy zarzucali, że jest trochę ideologiczny, demagogiczny, niepoparty przepisami czy badaniami, natomiast był to tekst jakby dialogiczny. Oczywiście Robert Biedroń całą tą jakby agendę homoseksualną jakby przedstawił, że to jest ta sama miłość, że te same prawa powinniśmy mieć, że jesteśmy społeczeństwem homofobicznym, że dyskryminujemy, lżymy, bijemy homoseksualistów. Został zresztą pobity w trakcie tych debat z innej przyczyny, być może nie dlatego, że był gejem, ale być może też to zaważyło, że geja w Polsce bić łatwiej i zyskuje to większą aprobatę jakby społeczną, czy mniejszy sprzeciw. Biedroń uważa, że homoseksualizm przez naukę już od dawna został uznany za coś normalnego, że przestał być chorobą, przestał być uważany za coś, co można wyleczyć. Jego zdaniem warto, aby w Polsce była dobra edukacja seksualna, aby tworzyć klimat w prawie, w polityce zwłaszcza, w edukacji też w kościele, dla tolerancji i przede wszystkim zrozumienia dla osób homoseksualnych. Bardzo jest mu bliskie takie rozwiązanie legalizacji związków partnerskich, zarówno dla osób heteroseksualnych i homoseksualnych, aby były tam różne ułatwienia podatkowe, spadkowe i tak dalej, te, które mają jakby małżeństwa czy jakby rodziny. I takie mocne daje stwierdzenie, że Bóg kocha homoseksualistów. On wątpi, czy Bóg istnieje, ale jeżeli Bóg istnieje, Bóg stwarza takich ludzi, to on ich kocha tak samo jak osoby heteroseksualne. No i Biedroń, ponieważ to było też zaproszenie ze strony środowiska katolickiego, więc był taki koncyliarny, zaskoczył mnie taką swoją otwartością. Oczywiście od tych wszystkich patologii i ze strony środowisk homoseksualnych i czegoś takiego jak promocja homoseksualizmu w Polsce jakby nie dostrzega, uważa, że to jest jakby wyolbrzymiane przez jakieś środowiska fundamentalistów chrześcijańskich, że tutaj nie ma żadnej prowokacji ze strony środowisk homoseksualnych, to tak twierdzi Robert Biedroń.
I tyle. Czyli homoseksualiści są w Polsce okej, a wielu, wciąż większość osób heteroseksualnych no, prześladuje ich, dyskryminuje, nie toleruje i tu jego zdaniem Kościół katolicki i politycy to są te dwie sfery, powiedzmy, które są główną przyczyną praktyk dyskryminacyjnych wobec osób homoseksualnych. I tu podkreśla, co jest bardzo interesujące, jakby podwójną dyskryminację wobec kobiet, lesbijek, które jakby w tej debacie w ogóle mniej uczestniczą, bo jakby łamią, czy jakby się do nich wprost się ta debata, nie nasza, tylko w ogóle o homoseksualizmie nie dotyczy, ponieważ one łamią takie dwa tabu, i te miłości heteroseksualne i tabu jakby takiej matki, nie? Że lesbijka to jest jeszcze coś gorszego niż gej, a jednocześnie się traktuje to jako coś jakby tymczasowego, co jakby przejdzie takiej lesbijce, kiedy się znajdzie w heteroseksualnym małżeństwie. Profesor Zbigniew Izdebski, znany seksuolog, jakby tutaj się przedstawia w takiej pozycji takiego badacza, zasadniczo życzliwego środowiskom homoseksualnym, takiego neutralnego. On jakby nie chce tutaj jakiejś oceny etycznej wprowadzać. Natomiast po prostu bada zarówno kwestie dyskryminacji i tolerancji wobec osób homoseksualnych w Polsce, jak i ich jakby samoświadomość, zarówno satysfakcję, nie wiem, seksualną, ale też świadomość bycia jakby uznawanymi czy nieuznawanymi przez inne środowiska. I te badania jakby są jakoś zatrważające. To znaczy, na pewno 40 lat temu, 30 lat temu geje, lesbijki w Polsce to miały piekło z różnych powodów. Byliśmy jeszcze bardziej nietolerancyjni. Ostatnie 20 lat przyniosły bardzo radykalne zmiany, a ostatnie kilka lat, może od wstąpienia od Unii mniej więcej, tak to sytuuje, chociaż tego argumentu nie podnosi Izdebski, no to się jakby zmienia procent osób, które tolerują osoby homoseksualne w różnych aspektach, jakby pozwalają im na pewne zachowania seksualne. To, co mnie zadziwiło, aż 55% społeczeństwa polskiego, osób dorosłych, uważa, że homoseksualistów należy leczyć. <laughs> Także jedni twierdzą, że to nie jest choroba, że to jest coś wrodzonego. Kościół katolicki też twierdzi, że jest to pewna dyspozycja jakby wrodzona, czy przynajmniej taka bardzo stała dyspozycja, nieodwracalna.
Natomiast no, Polacy chcą w większości, powiedzmy, leczyć gejów i lesbijki po to, żeby im pewnie nie zaburzały takiego obrazu, nie, z heteroseksualnej miłości czy związków. I ciekawa rzecz, że większości Polakom jakby najbardziej przeszkadza kwestia widzenia gejów, lesbijek w funkcji rodzicielskiej, matek czy ojców. To również w sondzie Tezeusza było. Przeszło 50% naszych respondentów na pytanie o to, co sprawia największą trudność, jakby powiedziała, że właśnie ten postulat adopcji dzieci, czy w jakiejś innej formie jakby bycia rodzicami przez gejów czy lesbijki. To jest o tyle ciekawe, że przeszkadza nam najbardziej to, na czym gejom, lesbijkom najmniej zależy, ponieważ tylko 5% osób homoseksualnych w Polsce chce być matkami czy ojcami. Zdecydowanie poprawia się tolerancja wobec osób homoseksualnych, zwłaszcza w dużych miastach. Najbardziej tolerancyjni są ludzie z dużych miast, powyżej pół miliona osób, wysoko wykształceni, dobrze zarabiający, młodzi. I Izdebski twierdzi, że takiemu zjawisku jak homofobia towarzyszy w Polsce coraz bardziej homofilia, więc taka moda na przyjaźnie z gejami, z lesbijkami, chodzenie do ich lokali i tak dalej, nie? No i tu Izdebski również uważa, że najważniejsza jest edukacja seksualna, antydyskryminacyjna, uczciwe badania nad problematyką, nad tymi środowiskami, nad naszymi postawami, właśnie dyskusje takie jak w Tezeuszu i tak dalej.